Zapraszamy na Art Białystok, wydarzenie, które łączy pasję artystów z zaangażowaniem odbiorców.
Zapraszamy artystów do zaprezentowania swojej twórczości. Zapraszamy galerie do zaprezentowania swojej oferty.
Targi i Forum Sztuki jest to wydarzenie pierwsze w Białymstoku, pierwsze w tej części Polski, dlatego wszystkich serdecznie zapraszamy, żeby razem z nami tworzyli to niezwykłe wydarzenie.
Na Art Białystok zapraszamy dziesiątego dwunastego października do hali Wydziału Architektury w Białymstoku.
Targi i Forum Sztuki w wyjątkowej przestrzeni Wydziału Architektury Politechniki Białostockiej to spotkanie, które warto zobaczyć.
Bądź z nami tej jesieni w Białymstoku i na Podlasiu. Zapraszamy.